I'm just Ken.
And I'm enough.
And I'm great at doing stuff. So hey, check me out, yeah, I'm just Ken. My name's Ken.
And so am I.
Put that manly hand in mine. So hey, well, check me out, yeah, I'm just Ken. Tak jak już może zdążyli Państwo zauważyć, po pierwsze dzisiaj w studiu e, obydwaj będziemy rozmawiali o absolutnie gigantycznym fenomenie filmowym, czyli o Barbie.
Tak.
Filmie, który już przed swoją premierą bardzo, ale to bardzo był meta, jakby wykroczył poza, poza świat filmowy, marketingowo po prostu to jest <clears throat> bomba. <laughs>
Hm.
e, tak więc e, Maćku, e, co chciałbyś, od, może od czego ty chciałbyś zacząć rozmowę o Barbie?
Tak. Ja w ogóle muszę przejść z powrotem na te tryby, bo y, państwo pewnie zauważyli miesięczną przerwę, więc e, muszę tutaj naostrzyć e, swoje, swoje ostrze e, krytyki filmowej.
Ach,
Ja może zacznę od tego, że mi ten film się bardzo podobał. E, uważam, że jest bardzo zabawny. E, bardzo mi się podobały te wstawki meta. E, troszkę może bardziej się nudziłem na, w momencie, kiedy Barbie, to nie jest spoiler, bo to jest podane w zwiastunie, wraca do, albo wraca, pojawia się w tym prawdziwym świecie, ale byłem jednocześnie zaskoczony, że ta, jak powiedzmy sobie, podzielimy ten film na trzy akty, no to wtedy ten prawdziwy świat to jest tak w zasadzie połowa drugiego aktu, a tak to jednak jesteśmy cały czas w tej, jakże tak, w tym zjawiskowym Barbielandzie, na którym pewnie wydano cebuliony dolarów i tam tę farbę różową po prostu wykupiono ze wszystkich sklepów w Stanach Zjednoczonych, ale moim zdaniem było warto.
w Barbielandzie. Mm.
No to tak y, tytułem wstępu. Ja nie wiem, czy u ciebie to tak wyglądało.
Mm, ja y, może jeszcze trochę nie zaczynając o samym filmie, co o, o tym, jak wyglądała premiera, bo byłem na pokazie przedpremierowym Barbie e, dwa dni przed, grano. E, i były to dwa pokazy wyprzedane u mnie w kinie, co się zdarza bardzo rzadko. I to było też super, że ludzie przychodzili poprzebierani na ten film. Nawet nie chodzi mi o to, że w jakieś stroje wymyślne, po prostu ubrani albo na różowo, w jakieś różowe garnitury. Jedna była pani w sukni takiej wieczorowej w ogóle przyszła z, ze swoim, nie wiem, kolegą, partnerem, też w full garniturze, także trochę taka akcja z jego strony jak z minionków.
No właśnie to chciałem powiedzieć, że przy minionkach ludzie się ubierali w te garnitury przecież, żeby pokazać, że pierwsze minionki to widzieli jako dzieciaki, a teraz są dorośli, więc muszą w marynarkach.
<laughs>
Chyba tak to było, już nie pamiętam.
No. Tak, no ja wtedy też byłem w Barbie outficie, w spodenkach, dzisiaj akurat ich na sobie niestety nie mam, bo jest, bo jest trochę chłodniej, w t-shircie Barbie z czapeczką Barbie, także na mnie ten marketing po prostu zadziałał. Tutaj nie stoi moja lalka, a taką posiadam, możecie e, zobaczyć na, na Instagramie.
Ale masz Barbie czy Kena? Czy obu? Czy masz jeszcze tego, e, Alana jeszcze <laughs> może?
O, właśnie Alana, Alana może bym sobie sprawił.
Mhm.
Nie, mamy Barbie kowbojkę, ale mam też Hot Wheelsa. <laughs> Hot Wheelsa kabriolet Barbie różowy. Także no nie, rzeczywiście u nas to ruszyło, na nas zadziałała ta, ta machina.
Mhm.
Nie mamy co prawda ketchupu, ke, ke, kenchupu, <laughs> ketchupu i sosu barbecue <laughs> Heinza, nie wiem, czy są w ogóle dostępne w Polsce, natomiast no, tak to działa.
A, Ken Chapo jest. Mhm.
Ja nie wiedziałem, jakie mieć oczekiwania w ogóle wobec filmu Barbie, no bo zawsze były to bajeczki po prostu. Nie dość, że filmy animowane, to jakieś interpre- reinterpretacje bajek.
Ale podobno to są dobre filmy całkiem, te bajki.
Ja parę oglądałem, jak właśnie jak byłem młodszy. Barbie Dziadek do Orzechów, Jezioro Łabędzie i wiadomo parę innych. No tutaj wiadomo było, że będzie jakby starcie z, z prawdziwym światem, właśnie o czym już, już wspomnieliśmy. Natomiast to, co się działo z Kenem, to mnie bardzo zaskoczyło, ponieważ byłem przekonany, że zostanie przedstawiony jako przydupas Barbie.
Mhm.
I na początku trochę tak jest, ale to, co się z nim dzieje później, to była absolutna tajemnica i zaskoczenie dla mnie, że kiedy oni się przenoszą do świata rzeczywistego, no to yy, to też już nie jest spoiler, wszyscy widzieli Barbie. <laughs> e,
No po tylu miesiąc, po tylu tygodniach to pewnie tak.
tak, no i to też jest w pierwszych minutach filmu, które nie były w zwiastunie. E, no Ken odkrywa patriarchat i nagle się dowiaduje, że... Yy, co też dobrze chyba pokazuje, że ani w jedną stronę, ani w drugą stronę nie jest dobrze, że zawsze jak któraś płeć, czy w ogóle po prostu grupa społeczna jest jakoś e, niedoceniana, poniżana gdzieś tam, no nawet ty sobie tam gdzieś e, żyj sobie tam coś, siedź sobie na tej plaży, no to wtedy jak z- zobaczą, że w jakimś innym miejscu jest inaczej, e, że może być im lepiej, no to będą chcieli planować jakiś jakiś przewrót, co też e, e, pokazuje dobrze, że jednak no kto wszczynał wojny w historii świata?
Mhm.
No raczej mężczyźni i tutaj też mężczyźni później wszczynają wojnę, także e, jest to...
Mężczyźni, tak.
E, ja mam dystans, jeśli o to chodzi, w, w pokazanie e, facetów i toksycznej jakiejś takiej męskości i mm, trochę głupkowatości w sumie.
O męskości będziemy później rozmawiać przy innym filmie.
Tak, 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 bo jednak właśnie w tamtych latach to ta męskość to było chodzenie w tych kapeluszach, a teraz już jakby od facetów się tego nie oczekuje i uf, bardzo dobrze.
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak, tak.
Ale nadal mamy jakieś tam swoje nasze zagrywki, lubimy sobie wypić piwko i obejrzeć Ojca Chrzestnego.
Mhm. Tak, to właśnie możemy teraz się wymieniać, jeszcze przed nagraniem się wymienialiśmy co poszczególnymi żartami, czy to właśnie z Ojca Chrzestnego, e, czy to z koni. Nie, o koniach nie mówiliśmy, ale, ale miałem kowbojski kapelusz do innej, innej wstawki, <laughs> więc w sumie jakoś się łączy ze sobą.
Nie. To prawda.
E, ja może przy kolejnym filmie też wspomnę o tym argumencie, więc proszę mnie tutaj jakby co e, napomknąć, że ja spodziewałem się, że to dostanę, ale w sumie y, też trochę i nie, dlatego że no Greta Gerwig jednak robi takie filmy stricte feministyczne, e, od chociażby Lady Bird po e, Małe kobietki, gdzie tam jednak ten wątek kobiecości jest silnie, e, silnie tak e, podkreślony. Tak w Barbie e, było to samo, nawet może, może bardziej nawet tak... E, bo takie są zarzuty, że to jest taki bryk z, filozof- z filozofii, z feminizmu, na zasadzie, że po prostu masz kawa na ławę łopatą, yy, yy, nawet America Ferrera ma taki jeden bardzo długi, ale bardzo potężny monolog o tym, jak, jak yy, kobieta się czuje, jak kobieta się czuje względem innych mężczyzn, jak sobie musi radzić na rynku pracy i w innych sferach życia publicznego i tak dalej, i tak dalej.
Tak, fantastyczne.
Um, nie mam z tym problemu, yy, bo zakładam, że to jest film jednak do większej grupy odbiorczej, na przykład, nie wiem, no yy, zaryzykowałbym stwierdzenie, że do dzieci, aczkolwiek tutaj mam też taki dylemat, że no mam taki dylemat, że z jednej strony wiem, że to jest ten bryk z feminizmu i że no też trzeba takie, takich młodszych odbiorców tego yy, uświadamiać, ale z drugiej strony tam się pojawiają <laughs> żarty o, na plaży, tak, yy, które no ja tak no, po raz pierwszy może czułem lekki dyskomfort, bo widziałem, że tam jakieś właśnie mniejsze dzieci są i tak pomyślałem sobie, że no ja rozumiem, o co chodzi z tym biczowaniem.
Tak.
Nie, czy to było biczowanie? To biczowanie było po angielsku, ale po, po polsku to jeszcze ba- trzepanie, tak, to jeszcze było bardziej dosadnie.
Trzepanie.
Yy, więc no miałem taki dysonans właśnie, z jednej strony okej, robimy ten bryk, ale z drugiej no tam są te, yy, te takie wstawki dosyć nie dla, nie dla młodszego odbiorcy.
Tak, no ja bym powiedział, że dla takich nastolatków, którzy już, u których się zaczyna już to życie takie powiedzmy społeczne, tak, że, że to nie jest nadal zabawa, gdzieś tam bieganie po podwórku, tylko już powoli zaczyna, zaczynają się mm, kształtować jakieś e, oczekiwania wobec e, świata, tak, wobec relacji z rówieśnikami.
Mhm. Mhm.
Ja nie powiedziałem, czy mi się ten film podobał, czy nie podobał, więc powiem, że uważam, teraz powiem, że jest niezły, ponieważ tak, jest tam dużo ważnych treści, które można sobie bardzo rozkminiać, pisać jakieś tam dłuższe y, analizy, elaboraty na ten temat.
Mhm. Ale też bardzo łatwo przyswoić właśnie przez to, że to jest no, w takiej lekkiej, znaczy nie, może tak dosadnie podane.
Mhm.
Mhm.
Natomiast dla mnie było tego trochę za dużo i za mało pogłębionego, bo to wszystko oczywiście jest, jest istotne, natomiast y, za płytko trochę niektóre.
Mhm.
Jakby ten monolog jest naprawdę fantastyczny, to jest chyba najlepsza rzecz w tym filmie, tak wy, wytłoczona, <laughs> powiedzmy.
Mhm.
Natomiast dużo właśnie takich kwestii społecznych jest tam albo jakoś tak podsuniętych i zrób sobie z tym widzu co chcesz. Ja lubię, jak jednak się weźmie jeden, dwa problemy i się zanalizuje tak trochę, trochę dosadniej, więc jakbym nie porozmawiał po tym filmie z moją narzeczoną, to wydaje mi się, że mniej w sumie by mi się podobał, bo później w trakcie, w trakcie rozmowy, jak sobie analizowaliśmy jakieś poszczególne kwestie, nasze wrażenia po tym filmie, jak, jak to rozumiemy, no to miałem takie okej, rzeczywiście to, co mówisz, okej, teraz już to widzę, teraz to rozumiem, tylko ktoś mi musiał to powiedzieć, bo sam bym na to, sam bym na to nie wpadł.
Mhm. Ale, mm, bo tak w zasadzie faktycznie ten film yy, no tak porusza dwa istotne problemy. Znaczy inaczej, ja bym właśnie te dwa istotne problemy wymienił, czyli ten feminizm i problem z patri- na dyson- znaczy dualizm między patriarchatem i matriarchatem. Może tak bym bardziej to ujął. I rzeczywiście to są do... To się wydaje, że możemy dwa tematy dać do filmu i no to nie jest przeciążenie, ale to są rzeczywiście bardzo ciężkie tematy, tak, i które no yy, różni tam socjologowie, filozofowie od dobrych dekad yy, rozkminiają. Ale zastanawiam się, czy Barbie to jest właściwe miejsce do tego, żeby jakoś to bardziej pogłębiać, szczerze powiedziawszy, no. Bo mm, okej, że tutaj jest też wygrany ten dysonans, że Barbie to jest jednocześnie ikona feminizmu, no bo Barbie jest astronautką, prezydentką, laureatką Nagrody Nobla, prawniczką i tak dalej, i tak dalej, ale z drugiej strony jest to ideałem piękna kobiece, kobiecego, który jest nieosiągalny praktycznie, który jest upostaciwiony tutaj przez Margot Robbie.
Tak, stereotypowa Barbie.
Tak. Która zresztą Helen Mirren potem, tak jak ta, jest ta scena, gdzie Barbie mówi, jestem brzydka, nikt mnie ten...
Tak, pan... Tak.
I takie note to directors, tak, nie zatrudniajcie Margot Robbie, jak, no, jak ma, ma takie być linie dialogowe.
Tak. No z innych kwestii to, która mnie chyba najbardziej zabolała, to relacja matka-córka w tym filmie, bo ona tam jest, jest bardzo ciekawa. Ta córka ma bardzo jakby mocne tezy, których broni, I nagle w którymś momencie zmienia zdanie, a nie, wiesz co, w sumie jednak spoko, ta Barbie jest okej, pomóżmy jej. E, I ta ich relacja się jakoś zmienia, dla mnie mm, trochę za łatwo i, i za szybko. Więc to jest jakby jest jedna, jedna z tych rzeczy. Pozostałe, no to wiadomo, firma Mattel produkująca e, między innymi, co prawda tam lalki Barbie, e, ale e, tak jak był żart w BoJacku Horsemanie, no to zebraliśmy panel e, dziesięciu mężczyzn, żeby porozmawiali o aborcji.
No tak.
<laughs> Tak więc firma też zarządzana przez mężczyzn tworzy, e, tworzy lalki dla, dla dziewczynek.
No tak, ale to jest... To zobaczymy z czasem, chociaż już tak jak o tych, tych ketchupach wspominałeś, tak o ketchupach, przepraszam, i o barbecue, tak, no to z czasem zobaczymy tak naprawdę, czy jednak to jest bardziej feministyczny movement, czy reklama firmy Mattel.
Ken Czapach. <laughs>
No, no ciężko stwierdzić. Na ten moment wydaje mi się, że to są oba, tak. No, z korzyścią dla, dla pierwszego, no bardziej dla niekorzyść dla drugiego, no bo jednak promuje się ten no, kapitalistyczny, jakiś korporacje, tak i teraz to na tym się korzysta, więc to jest pewien paradoks.
Tak jest.
A co do tych, co do tej matki i córki, no tak jest, nie przeczę, ale to jest film o Barbie. Chociaż tej samej Barbie podobno w pewnym momencie ona nie ma takiej woli sprawczej, jednak to te to ta Barbie, ta zużyta, zmiętolona, grana przez Kate McKinnon, no to i, i te pozostałe wersje Barbie biorą w swoje ręce, a Barbie literalnie po prostu jest w tej pozycji, jakby ktoś położył po prostu lalkę na ziemi, tak, taką wyprostowaną.
Mhm. E, jeszcze jedna z rzeczy, która mnie może nie jakoś bardzo zabolała, natomiast e, jeszcze kolejna rzecz z marketingu Barbie to była muzyka, czyli single, które wychodziły. Pierwszy Dua Lipa, gigantyczny hit, później Charli X C X, e, Nicki Minaj.
Mhm.
E, no to były głośne, duże e, kawałki, które ludzie streamowali na, na Spotify'u, jakby mają dużo wyświetleń. Mm, zapowiadano, że będzie dziewiętnaście utworów na, na całej płycie.
Mhm.
Można je było sobie sprawdzić tam na Apple Music. I w większości jednak z tych utworów chyba w filmie nie ma, więc one się gdzieś tam czasami pojawiają. Z Tame, kawałek Tame Impala jest w czasie podróży, to na pewno zauważalne, który nie wychodził wcześniej jako, jako singiel. Natomiast było tam kilka utworów, które jakoś jednak nie, nie odegrały w filmie po prostu takiej roli. Po prostu napędzały jakby ten, tę oglądalność. No i widać to w liczbach, no bo Barbie przekroczyła już miliard dolarów.
Tak, ten piękny klub.
Mm, tak, niektórzy, niektórzy by powiedzieli, że dosyć późno, natomiast wydaje mi się, że te wpływy cały czas są w miarę regularne, że nie jest tak, że w pierwsze dwa, pierwszy tydzień, dwa tygodnie się zrobi ten miliard i później nagle jest spadek tam o dwieście procent czy coś. Eee, tylko że cały czas w miarę dużo osób przychodzi na to Barbie, a jeszcze jest tam strasznie dużo smaczków z tego całego świata, że te właśnie dziewczyny w prawdziwym świecie, w tej szkole, jak one siedzą, to że są te lalki... Ee, zapomniałem nazwę, ale że te inne jakby konkurentki jako dla Barbie, te takie trochę niższe z większymi głowami, tak mi się Bratz, lalki Bratz i że mają nawet takie same imiona te dziewczyny jak te lalki Bratz, więc tam jest strasznie dużo smaczków w Barbie, więc pod tym względem też można w ten sposób oglądać Barbie po prostu, żeby wyczaić wszystkie nawiązania.
O Boże. Już. A, brat. Boże. Mhm. Ja co do piosenek, to może powiem, że po prostu trzeba było zrobić miejsce dla Ryana Goslinga, żeby sobie pośpiewał i to był priorytet. A reszta to już się właśnie do epki <laughs> dołoży ewentualnie.
Tak. Mhm. O, to jak jesteśmy przy Ryanie Goslingu, bo też yy, powie, to, myślę, że można zaznaczyć, że <laughs> Barbie bardzo zrobiła zadymę film e, wśród niektórych, tak, wśród mężczyzn i ogólnie wśród związków, że właśnie niektóre związki się zaczęły rozpadać przez to, bo ludzie zaczęli ze sobą rozmawiać, jaki ty masz stosunek do kobiet, a ty jaki do facetów i później nagle się okazało, że ludzie zupełnie inaczej odbierają ten film i, i, i była to jakaś kość niezgody.
Mężczyzn.
No i słyszałem bardzo dużo głosów na temat tego, że Ryan Gosling totalnie kradnie ten film. Według mnie jego rola jest po prostu bardzo taka przesadzona, że on jest taki właśnie, on bardziej się nadaje do tego w sumie Barbie Landu niż Margot Robbie jako Barbie później, która ma takie bardzo ludzkie reakcje, natomiast Ken <laughs> jak sobie idzie, otwiera browarka i chodzi w tych strojach swoich, podwójne okulary zakłada, no to jest y, przerysowany na, na maksa, no i jakby przez to może się wydawać jakiś lepszy, y, natomiast no jest na pewno bardziej taki ekstrawagancki.
Może Ryan Gosling, może powiedziałem, że Bargo, Ma, Bargo.
<laughs> Fargo!
<laughs> Tak. Margot Robbie gra tutaj tak właśnie, no to był po pierwsze oczywisty casting jako Barbie, moim zdaniem, a po drugie, no tak yy, gra tak jakbyśmy się spodziewali, natomiast Ryan Gosling pewnie tutaj większość ludzi odkryło jego talent komediowy. Ja pamiętam jego skecze ze Saturday Night Live i już wtedy wiedziałem, że chłop potrafi w komedię i że ma ten dobry timing i takie wyczucie i tą taką yy, nie do przesady, tylko że no właśnie to jest wszystko z wyczuciem, no i tutaj to pokazał szerszemu światu, także dla mnie to nie jest zdziwienie, tak, że, że on tutaj jest nawet na równi, albo tak jak ty mówiłeś, niektórzy mówili, on kradnie ten film, także zero zdziwienia.
No ale piosenką rzeczywiście, która na billboardy się też wbiła, e, chyba na czterdziestym miejscu na sto, z tego co widziałem w, w U K, więc, więc dosyć wysoko.
Mm.
No i sama jakby aranżacja tego, że później jest takie progresywne przejście w, w taki bicik Feel the energy. I później oni tam tańczą ci wszyscy Kenowie na, na tle w tym studiu, więc to jest y, po prostu bardzo komiczne i ładne.
Tak jest, tak, bardzo ładny.
Jest bardzo, bardzo ładny film.
Tak jest, bardzo ładny, estetycznie, tak też super to wszystko wygląda, więc... Więc co, no przechodzimy do ocen, czy coś jeszcze?
Mhm. Myślę,
Yy, ja powiem, bo ty już yy, mówiłeś, że niezły, dla mnie to jest takie solidne osiem na dziesięć, yy, naprawdę to jest jeden z lepszych filmów lipca, w ogóle dużo było tych fajnych filmów lipcowych, o czym pewnie później odpowiemy, albo w następnych odcinkach, zobaczymy jak to pomontujemy. Yy, no, także idźcie śmiało na Barbie, rozmawiajcie o tym filmie ze swoimi partnerami, partnerkami, ale potem się nie rozstajcie, bo warto rozmawiać, jak to mówił yy, Jan Rokita chyba bodajże.
<laughs>
No, także tyle ode mnie.
No ja po seansie wystawiłem szóstkę, bo też ten końcowy, może nie monolog, ta rozmowa Barbie z jeszcze jedną osobą, to już tam nie będę mówił z jaką, wydała mi się taka, nie wiem w sumie, nie, jakoś tak nic, nie, ja chyba z niej nie, nie wyciągnąłem zbyt dużo. Tak mi się wydaje, natomiast no nie powiem, tak w opinii publicznej powiedzieć, że Barbie jest sześć na dziesięć, to trochę się tego wstydzę, więc powiedzmy, że sześć i pół.
E, tam no.
<laughs>
Nie no, niektórzy to nawet mówią, że to, nie wiem, trzy, cztery na dziesięć, ale potrafią to dosyć dobrze uargumentować, więc jak chcesz sześć, to niech będzie sześć.
Mhm. Tak, no zabrakowało mi jakby poszerzenia niektórych, yy, niektórych wątków, bo po prostu wyjaśnienia mi jakby zwykłemu Kenowi e, wyjaśnienia niektórych rzeczy. Na szczęście mam kogoś w prawdziwym życiu, kto mi jakby z tym pomaga.
To, szanowni państwo, bardzo dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka o Barbie. Jeśli nadal jesteście spragnieni naszych wywodów, naszych opinii, to nie musicie długo czekać, tak jak ostatnio, bo zapraszamy na odcinek o Oppenheimerze.
Tak, czyli głównym rywalu Barbie, który, któremu Barbie tak naprawdę nakręciła chyba trochę też marketing, ale o tym, tak, ale o tym może już porozmawiamy w odcinku o Oppenheimerze.
Tak. No uważam, że bardzo tak. Dobrze, także trzymajcie się ciepło i do usłyszenia y, później, a z niektórymi pewnie niebawem.
See you.
Ajde.